Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy widzowie w Minecrafcie. Pierwszy raz na tym kanale jesteśmy w Minecrafcie. Ten widz zrobi te pytanie e, i oczywiście <laughs> zagram w Minecrafta. E, ja w Minecrafta jestem totalnym amatorem, nie wiem, jak się w to gra, nie wiem nic. Dobra widzowie, jeszcze przed rozpoczęciem filmu zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja będę wchodził w tryb chyba jednoosobowy. E, I co tutaj wpiszemy? Wpiszemy odcinek, tak, dobra. Stwórz nowy świat, zobaczymy w ogóle, bo ja nie wiem, jak się w to gra. Dobra, tryb. Jaki tryb? Przetrwanie, chyba przetrwanie, bo, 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 bo jak się gra przetrwanie, to musisz przetrwać. Dobra, trudności łatwy. Ja, ja nie chcę jakiś hardcore iść. Eee, zwolam na polecenia, nie wiem, patrz, też nie wiem, zasady gry. Dobra, po prostu stwórz nowy świat. I widzowie, jeżeli wy proponujecie jakąkolwiek grę, napiszcie w komentarzu, przypnę oczywiście serduszko. Najprawdopodobniej nagram z tej gry film, bo jakby <laughs> nie mam pomysłów na filmy, a po prostu może wam się ten, ta gra oczywiście spodoba i nagram z tej gry filmik i wiem, będzie się cieszyć, ja będę się cieszyć i będzie super. Dobra, jesteśmy. O kurczę, jak się tutaj chodzi? Chwila, bo ja tu chodzę na strzałkach. Chwila, ustawienia, poziom trudności łatwy, paczki, muzyka, muzyka i dź-, nie chyba, chwilę, gdzie tu są ustawienia? Ustawienia graficzne jedynie, ale ustawienia dostępu chyba. Ustawienia graficzne też nie, paczki, sterowanie, dobra. E, przypisany klawisz bieg, przytrzymanie, przełącz, przytrzymanie, dobra, okej, nieważne. E, przypisane klawisze, bieg, dobra, chyba wszystko gotowe. Gotowe, gotowe, powrót do gry. Dobra, i idzie chodzić normalnie, tylko to jest taka czułość trochę inna. Tutaj mamy wioskę, wiem, że właśnie wioski są rzadkie chyba, nie wiem, tylko jeszcze ściszę trochę grę, dam na, nie wiem, trzydziestkę czwórkę. Dobra, jest, nawet jeśli jest głośno, dobra, tutaj będę spał raczej, chce mi się później gdzieś tutaj chodzić. Królika może zniszczymy, nie zniszczymy, a nie, chyba zniszczymy. Tutaj mamy jakichś panów, którzy się na mnie patrzą. Wchodzimy, jest tu coś, nic nie ma. Tutaj dałoby chyba się jakoś siać, coś, nie wiem. Dobra, wchodzimy, to jest otwarte. Witam. Krowa, okej. Ale nie ma żadnych itemów? Tu idzie jakiś, jakiś, to jest chyba, on się golem nazywa, nie wiem. I muszę jakąś skrzynkę znaleźć tutaj. Wiem, że w skrzynce są jakieś rzeczy. No nie wiem, co ją teraz zrobić tak naprawdę, bo to jest jakiś większy domek. Tak, mamy skrzynkę, węgiel, śnieżka chyba mi się nie przyda. Na pewno wezmę węgiel. Dobra, da się to tak zbierać. Wiem, że na pewno da się szybciej, ale... Ale aż tak nie potrafię. Nie, to że mi się przydałaby śnieżka. Co mi da węgiel w ogóle? Co mi da to wszystko? Ale węgiel chyba do wędzenia, nie wiem. Ale w ogóle nie wiem, jak się coś robi. Chyba wiem, jak się tylko miecz robi w tej grze. Komputerowej, nie tylko komputerowej.
Dobra, chyba jakby jakiś miecz stworzyłem, to muszę mieć na pewno drewno. Drewno, to jest drewno, ale nie wiem, czy to mogę normalnie zniszczyć. No dobra, dostałem. Tutaj jeszcze mam ten domek, ale tu nic nie ma. I chwila, pod E się coś kraftowało. Muszę mieć aż trzy chyba, tak. E, więc szybko trzy z farmie. Dobra, cyk, mamy pięć już. Dobra, teraz wyjdę. Teraz cyk, cyk, teraz to robi. Czy, żeby to chyba lewy? Dobra, lewy. A, no i mamy ten taki, ten taki do kraftowania. Cyk, dobra, pewnie, że, że damy go tutaj, chyba nic się nie stanie. Dobra, i potrzebuję, co potrzebuję? Zrobić miecz. Będę musiał mieć dużo tego drewna, więc teraz je szybko sfarmię, nie z mojego domku. Oła, muszę coś zjeść, więc będę musiał coś, ty się chyba jakieś ryby łowi, nie wiem w ogóle. Bardzo ciężko będzie przetrwać, ale... No ale robię to dla widza, bo widz tak powiedział, więc trzeba tak zrobić. Jak to się, po prostu rzucasz? Chyba tak. No fajnie się rzuca. O kurczę, żeby nikogo nie walałem. Dobra, mamy dziesięć, jedno więcej. Lecimy szybko tutaj. Tu też może coś będzie? Tutaj nie byłem. Dobra, okej. Idziemy tutaj, cyk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, i dwa, i trzy. Aha, i nic na nie wychodzi. Wychodzi coś innego. A właśnie tak się robiło, tak? No, mamy patyki. Aha, i z patyków się... Dobra, już wiem. Teraz raz, dwa i raz, dwa i trzy. No i pięknie, mamy. Pierwszy drewniany... <clears throat> drewniany kilof. No trochę więcej tych patyków może zrobimy. Chwila, tylko nie aż tak. Dobra, tyle wystarczy. dziesięć wystarczy. Teraz robimy cyk. Weźmiemy to. Nie wiem, ale dobra, pójdę do kopalni jak na razie. Biorę tak, drewniany kilof. I, a bo chwila, bo tutaj były, coś tam było do jedzenia, tylko żeby nie dostałem damage'a. Dobra, tego się nie da, a trzeba jakoś pewnie chleb zrobić, bo to jest pszenica. Dobra, nieważne, ale jeszcze może wyjdę tutaj. Nie, tutaj już nic nie będzie. Idę do kopalni jakieś, tutaj jest kopalnia. Bo ja muszę przeżyć, bo ja tu nie wiem, czy ja coś w ogóle tutaj do jedzenia znajdę. Idę poszukać chyba nowej wioski, bo jak na razie to jest lipa duża. Najwyżej tutaj wrócę, jeżeli będzie się w ogóle, w ogóle, jeżeli wrócę. Jeżeli wrócę, to tutaj wrócę. Jeszcze ten piec ukra- ukradniemy, dobra. Cyk, no i lecimy dalej. Mam jakąś kopalnię, o, to są chyba diaksy? Co to jest? To są diaksy. Czy to są diaksy? Chyba diaksy wyglądają. Aha, tego nawet nie widzę. A co to jest? <clears throat> Chwila, bo <clears throat> jak to farmię, to mi nawet tego... To są chyba diaksy, chwila, no tak. To są diaksy. Chwila, muszę lepszy kilof mieć, chyba z tego się robiło. Dobra, mamy już lepszy, ale czy ten lepszy nawet coś da? O, już się robi noc. Dobra, to jest coś do jedzenia? Ruda miedź, coś, coś to jest, nie wiem, ale co. To są diaksy, ta. Chyba, nie, co to jest? A to jest jakaś lampa. Dobra, biorę węgiel. Chwila, no i co teraz? Szybko uciekam, bo za chwilę, no już jest noc. Właśnie, jak się krowy zabije, a może królika? Jak zabiję, to może coś będzie? Chyba nic. Dobra, nieważne, muszę szybko lecieć. Fajnie, jakby krowy zabiję, to by zjadłem sobie coś. A już do mnie strzelają. Szybko leć. Dobra, nie jest, tutaj jest jakiś szkielet. Ja sobie go zabiłem. Dobra, dawaj, dawaj, nie. Proszę, nie zabijaj. Aha, i się odrodziłem, ale dobra, już przynajmniej wiem, już przynajmniej wiem, co mam robić i wiem, gdzie jest mój lód. Więc nawet jeśli to się nic nie stało, on mi daje... Aha.
Dziękuję ci bardzo. Aż tyle tego szukałem, aż nagle mi dało. <laughs> Po prostu tak, tak o. <laughs> Od tego zginąłem tak naprawdę. Ja będę szybko idę spać i idę po swój lód. Gdzie to było? Ten, swój, ten mój lód. Chociaż nie wiem, czy mi się w ogóle opłaca. Dobra, to było gdzieś tutaj. Zbierałem te swoje diaksy niby. Wracałem się. Tutaj gdzieś był ten, ten. Czy ten lód jeszcze będzie, bo ja nie wiem. Jest, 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 mamy. Dobra, świetnie. Bierzemy wszystko i się zmywamy. Dobra, sobie stworzę chyba... Mięso da się podgrzać, tylko nie wiem jak. Węgiel trzeba... Nie wiem, chwila. Dobra, już wiem. To... Nie, to muszę rudę miedzi tutaj dać. To i muszę dać to tutaj. I się teraz będzie przetwarzało. Dobra, jak to się cały czas podgrzewa lub nie wiem, co to się robi. A sobie chyba dam amunicję do łuku. Jak się to robi, tak? Daję amunicję z łuku do łuku. To nie, chyba nie. Nie wiem. Dobra, już tyle mi wystarczy, bo za chwilę jeszcze zginę. Bo tych H P nie mam też za dużo. Mam ziemniaki, dobra. Ziemniaki, marchewka. No i teraz mogę, teraz co mogę żyć. Ale ziemniaka chyba idzie ugotować, ziemniaka, ale nie będę go gotował. I teraz mi się regeneruje H P, chyba. To ja mam też znowu jakiś chleb nawet mam. Ziemniaki, tu mam wszystko. Chleb pewnie mi da tyle H P. Co do jaskini, nie wiem, czy coś trafię lub nie. Mam nadzieję, że coś będzie fajnego. Mamy węgiel, ale co ten węgiel robi głównie? Chwila. Pewno idzie go jakoś przetworzyć, ale jak to, tego to ja nie mam pojęcia. Nie, bo ja potem nie będę miał się wrócić. Nie, nie idę dalej. Nie, bo ja potem będę miał problem, żeby wyjść. No ja idę nowe wioski szukać. Mam łóżko, ja mam wszystko. Tak na razie nie potrzebuję. Już tam raczej nie będę wracał. Idę na samą górę i będę może coś widział. Nie wiem. Sobie, jednak jestem w jakiejś kopalni i widzę jakieś światło. Idę właśnie w tą stronę tego światła, tylko... A, po prostu mamy, to jest światło, dobra, okej. Dobra, chyba już... Nie wiem, ja już nie wiem, co mam robić. Po prostu jem ziemniaka i kładę łóżko i idę spać. Jutro wstaję i jutro wygrywamy. No i dobra, bierzemy łóżko, lecimy dalej. Elo, elo. O kurna, on wybucha właśnie, bo on wybucha. O, i dał mi śnieżki. No widzowie, mamy widzowie sposób. Mamy widzowie na YouTubie wszystko znalazłem. Mamy świeczki. Tutaj widzowie jakiś śnieg nam pada, jak widzę. Ale widzowie, mamy pająk i creeper. O kurczę, to już jest noc? Ja go, dobra, walę, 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 walę. Dobra. Gincie. Gincie. Gin, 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 gin. A teraz wszyscy do mnie idą, no nie. Dobra, creeper wybuchnie. On ich tam pozabija chyba. Wybuchnął i pozabija ich wszystkich. Dobra, ja jestem mądry. Aha, fajny wynik mi dało i, i chyba widzowie to tyle. Już mi się widzowie odechciewa. Nigdzie mam swój lud nawet. Zrespiłem się na tej wiosce. Eee, I tutaj jeszcze coś widzę, ale...
Ja tak chciałem wam widzowie podziękować za obejrzenie tego filmu. Już niestety widzowie <clears throat> nie dokończę, ale jeżeli byście widzowie by chcieli drugą część, to jeżeli pod tym filmem będzie, załóżmy, mm, dziesięć łapek w górę, dziesięć łapek w górę, e, to z wielką chęcią e, e, zrobię drugą część. E, więc zostawcie tam łapkę, jeżeli chcecie następny filmik z Minecrafta. E, tutaj jeszcze coś tutaj jest, ale nie wiem co. Aha, tutaj chleb i T P i T D, to mi się nawet nie opłaca. Latarnia. Ona w ogóle coś daje? Aha, troszeczkę światła zabrało i tyle. No i co? No ja widzowie wam dziękuję bardzo za oglądanie. Ja jeszcze go pobiję. Nie wiem, co mi to da, ale załóżmy, że go pobiję, bo zawsze chciałem zobaczyć, jak oni tam chodzili. Cyk. Ciekawe, czy w ogóle jakiś lód dostanę, ale chodź tu. Dobra, on się pali. Ja też już za chwilę zginę. Ale chodź, muszę go zabić. Tak sp- spróbuję. Ha, no i gówno dostałem. E, więc dziękuję za obejrzenie tego filmu. E, trzymajcie się, no i oczywiście s- zostawcie tego suba, bo jeden subskrypcja to jest jeden złoty do końca stycznia dla was. E, więc dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego filmu. To tyle, cześć!